Dobra, sorry bardzo. Yy, otworzyłem jedną saszetkę hobby z pierwszej ligi i pokażę wam, co wydropiłem. Autograf trzydzieści na trzydzieści pięć, dwadzieścia sześć na czterdzieści pięć kartę i to tyle jeszcze. Właśnie otwieram taki blasterek, bardzo wieje. I zobacz, i teraz poluję na właśnie kartę jakąś z limitem. I jeszcze żadnej takiej nie trafiłem. O, mamy kartę limitowaną. Golden Bruno Fernandes dwadzieścia dwa na pięćdziesiąt. O, Final Boss to, to mam. Dobra, mam już kartę z limitem Bruno Fernandes. Ja już jestem ucieszony z tego boksa. Poczekajcie. I teraz otwieramy czwartą, ostatnią saszetkę. I oczywiście poluję najbardziej na... O, dobra, mamy Rookie jakąś kartę. Mamy No Limit Ishak. David Match Winner. No i tu już bazowe. To tyle z tego odcinka. Cześć i naura.